Mamy uciekiniera. Mamy. Nie gryzaj, buziaka. Daj buziaczka. O tak ślicznie, moja kochana. Nie gryzaj, co mnie podgryzasz? Co mnie podgryzasz, maluszku ty? Nie podgryzaj mnie. Ja też cię kocham, no. Ojejku, maluszek mój malutki. Ojejku, jak się cieszę. Ała, wlazła mnie tam, czekajcie. Nie właź, tu chodź, tu, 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 o tu chodź. Nie właź tam. Ojej, kochańcie malutka. Jest w domu uciekinier, jest. Jest uciekinier, do kaptura mi wchodzi. Uciekinier kochany. Och, och, tak właśnie spadnij, nie spadnij. Maluszka. <laughs> Łaskocze mnie. Łaskocze mnie. Nie właź mi na głowę. Na głowę nie. Tu jestem teraz, tu jestem. Dobra. Jest, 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 jest w domku. Jestem, jestem, wróciłam. O, i podgryzam pańcie. Kocham pańcie, o jak kocham pańcie. Ojej, jej, jej, tak kocham, ojej, jak kocham, tak, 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 tak kocham. Tak fretki okazują miłość, liżą i podgryzają lekko. O tak, ojej, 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 jak mnie ucho liże, ojejku, jak kocha. Jak kocham mocno. Tak się cieszę, że do domku wróciła. Od razu widać, że się cieszy, liże, kocha. Bardzo.